Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym odcinku Paczki Chema. Taka sytuacja, mamy 25 zwycięstw, jeden remis, jedną porażkę i czas na zwycięstwo w lidze szóstej. Jeżeli wygramy nadchodzący mecz, otwieramy 3 paczki, no i mam nadzieję, że kolejne za zwycięstwa. Dzisiaj tylko dwa mecze przed wami, no i nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Pod ostatnim filmem wbiliście ledwo ponad 5000, na szczęście to nam daje paczkę, która może nam dać coś dobrego, albo i nie. Zobaczymy, kto to jest, środkowy obrońca z Brazylii. No i to jest zawodnik Udinese, to jest Danilo Udinese, dobrze, mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Tak, oczywiście, nie pomyliłem się, Kamyk się nie myli nigdy. Kondycja to się zawsze przyda. W każdym razie nic, co by nas tutaj jakoś bardzo zaskoczyło. Nasza sytuacja w lidze wygląda następująco: 16 punktów, 1 remis, 5 zwycięstw, jedno zwycięstwo brakuje nam do awansu z mistrzostwem i otworzenia 3 paczek, więc mam nadzieję, że to się właśnie stanie. A to jest nasz skład, którym gra mi się naprawdę, naprawdę dobrze i nie będę go póki co zmieniał, dopóki nie dostanę jakiejś gwiazdy w innym składzie, która mogłaby po prostu wygrywać mecze. A ja daję im kondycję, którą otworzyłem przed chwilą i lecimy z dzisiejszym spotkaniem. No to mamy przeciwnika, zobaczmy, co ten przeciwnik ma za skład. O my g! Dwie legendy. Boateng, Royce, Sané. Nie spodziewałem się tego. Dobrze, teraz ekstra wymiana podań, tam powinien być, <laughs> to powinien być rzut karny. Nie wierzę w to, ta gra już mnie oszukuje od samego początku. Oddawałem piłkę z powrotem do góry, chociaż mogłem strzelać, ale bym miał pustą drogę do bramki, ale no, postanowili go wywalić. Dobrze. Musa, Musa sam! Tak jest, 1-0. W końcu, w końcu, w końcu strzelamy. 29 minuta. Nie podobał mi się ten mecz, ale już mi się podoba bardziej. Musa tutaj na spokoju ładnie tutaj podbił tą piłkę, to mi się podobało i ten zawodnik, który tam na wślizgu wjeżdżał, na szczęście został położony. Musa i 29 minuta, 1 do jaja. Koniec pierwszej połowy, wygrywamy 1-0. <laughs> Ciężko jest się przebić przez Boatenga i legendę Blanka, ale no cóż. Jak widzicie, mieliśmy jeden strzał, jeden celny i to nam pozwoliło na zwycięstwo póki co, ale tych okazji mamy więcej, tylko nie oddajemy strzałów, bo zawsze jest albo Boateng, albo właśnie Blanc. Silva, lewa noga, Silva, uderzenie po słupek! I piłka odbija się i nie ma bramki. Dobrze, Amrabat strzela 2-0. Pięknie Amrabat wybiegł, idealnie. Nie było spalonego i tylko dołożył nogę obok bezradnego Leno. Mamy 2-0, 60, 29 minuta. Pięknie, pięknie, pięknie. Oby tak utrzymać, to będzie jedna paczka plus 3 za zwycięstwo w lidze, więc będą 4 paczki. Chyba że jeszcze jedną bramkę strzelimy, byleby nie stracić.
Gol, nie wiem, jak to wpadło. 3-0. 71. minuta. Son. Son, faulowany karny. Będzie szansa na 4-0 w 80. minucie. Blanc fauluje. No i dobra, zobaczymy. Silva, strzelaj. A tutaj? Oj, obronił bramkarz. Nie ma 4-0. Koniec 3-0 to oznacza 5 paczek w tym momencie przed nami. Bardzo, bardzo fajnie, że udało się awansować. Zobaczmy, Amrabat znowu man of the match. Ten człowiek jest niesamowity. 7,5 tysiąca końców, dziękuję. Mieliśmy 8 celnych strzałów, przeciwnik miał ich 6, troszeczkę mniejsze posiadanie piłki, a w drugiej połowie już to naprawiliśmy. 6-1, jeżeli chodzi o bilans, 6 zwycięstw, 1 remis, 0 porażek, to na pewno buduje. 26 zwycięstwo już w tej serii, nadal tylko 1 remis, 1 porażka. No i co? 5 paczek, dobra, mam nadzieję, że coś się zadzieje, coś się zadzieje i niech się dzieje. Pierwsza paczka. Pierwsza paczka i już upgrade poproszę. Dwie świecące karty. Prawe skrzydło Vela to będzie. To jest bardzo dobry traf. Na prawe skrzydło do Ligi Hiszpańskiej na pewno zawędruje Vela i do tego mamy Alvesa i Brozowicza. Takie te karty się trafiły. Bardzo fajna paczka. Na pewno Vela się przyda na to prawe skrzydło. Zobaczmy drugą paczkę. No i zobaczmy, czy ktoś tutaj nam coś zmieni do składu. Napastnik z Włoch i będzie to De Rossi. Proszę bardzo. Na pewno ciekawa karta, ale La Liga Santander. Nie najwyższy, no ale zobaczymy, zobaczymy. Może właśnie De Rossi tam się znajdzie. Póki co właśnie La Liga nam buduje lepiej. No i kolejna paczka, kolejny zawodnik Savic. Tak jest, kolejny zawodnik do właśnie tej hiszpańskiej. Chyba hiszpańską zagramy kolejne spotkanie. Zobaczcie, a mieliśmy już Savica, o proszę, to nawet nie wiedziałem, wystawię go na listę transferową, niech idzie. To będzie teraz czwarta paczka. I mamy coś grubszego. To będzie środkowy obrońca z Walencji. To będzie Garay, 84 overall. No właśnie, La Liga. La Liga. No i dobra, taki skład właśnie za chwilę zrobimy, ale jeszcze jedna paczka przed nami. Ostatnie już. Zobaczmy, może coś ciekawego też się pojawi tutaj. Dwie rare karty, bramkarz. No i to będzie Enjama. 83 overall tym razem. Bardzo ładnie. U, Coman! Ojoj, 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 oj. Ale świetna paczka. Ile Coman w tym momencie jest warty? On jest warty 2-3 tysiące, ale karta na pewno nam pomoże w Bundeslidze, także zaraz sprawdzimy. O, jeszcze paczka wypożyczenia. Może ktoś ciekawy będzie wypożyczony, zaraz zobaczymy. Paczka wypożyczenia, zobaczymy. Ultimate, no to może jakiś dobry piłkarz, bardzo dobry piłkarz to będzie. Środkowy obrońca z Miranda to będzie, okej. Okej. Do hiszpańskiej, do włoskiej jakbym potrzebował, to mam już obrońcę, 1000 końców. Dziękuję bardzo. No to buduję ten skład z ligi Z hiszpańskiej i niemieckiej. No i dobra, mamy skład z La Ligi i zobaczcie, tak to się prezentuje właśnie na ekranie. Zagramy z Fernando Torresem, z Rossim 4-1-2-1-2. Zobaczymy, jak to pyknie. Nie sądzę, żeby ten skład był jakiś super, ale może Rossi z Torresem coś sklepią. Przejdźmy do meczu. No to gramy ostatnie spotkanie dzisiaj i zobaczmy. Mamy Bale'a, Neymara. <laughs> Co oni robią? Dlaczego takie składy dzisiaj spotykam? Bale, Neymar, kurde. O, fuck. No ale dobra, poradzimy sobie. DHA bez grania. Czy to nam coś zmienia? Nie wiem, ale mam nadzieję, że handicap jakiś zadziała, czy coś. Dobrze, ładnie. Torres wybiega. Fernando Torres! 1-0. Co tu się dzieje? Ładnie to Torres przytrzymał. Ładnie dobiegł do tej piłki. Tutaj raz, dwa, za plecy obrońców i wykończenie bardzo ładne. 1-0. Piąta minuta. Fernando Torres. Dobrze, Johnny, podanie do środka, strzał, 2-0, 2-0 i znowu Fernando Torres, czyżby? Cieszą się do pustej trybuny, nikt nie przyjechał na dzisiejszy mecz, bo w ogóle nie wiedzieli, że jest zmiana składu i gramy dzisiaj w hiszpańskiej, dlatego kibice nie przyjechali, ale Torres strzela i w piątej, i w 42 minucie, pięknie. Johnny do Torresa, Torres sam na sam, Torres wpadnie, to 3-0, hat-trick Fernando Torresa, to jest chyba odrodzenie Hiszpana. Świetny i znowu puste trybuny, a nie przyjechało czterech kibiców, jednak zobaczyli, czterech kibiców zobaczyło, że jednak gramy w hiszpańskiej dzisiaj zamiast w lidze angielskiej i Fernando Torres kompletuje dla nich hat-tricka. No to jeszcze jednego gola trzeba zdobyć dla każdego kibica po jednej bramce. Carlos Vela. Vela dostaje piłkę, może strzelić bramkę na 4-0 i strzela. 58 minuta, 4-0, pierwsza bramka Veli. Ach, ci kibice co chwilę pokazywani. No, są tego warci, są tego warci, jak widać. 4-0 i Rage Quit dla kibiców właśnie. Tak, Rage Quit, więc dwie paczki przed nami. Fernando Torres 10-0, cóż za... Nie, jestem po prostu pełen podziwiu, że tak się Hiszpan odrodził. 3 punkty w lidze piątej. Dobrze zaczynamy ligę piątą. Oby tak dalej po prostu. Oby tak dalej. Chciałbym w tę Bundesligę pójść, ale tam jeszcze brakuje mi jakiegoś dobrego napastnika. Może, nie wiem, teraz jakiś Aubameyang z paczki, Lewandowski ewentualnie też się nie obrażę, albo jakaś legenda i wszyscy będą wtedy zadowoleni. Legenda. Jeżeli mi wypadnie w FIFA legenda, to będę naprawdę w szoku. Dobra, co my tu mamy? Świecącą kartę, napastnik ze Swansea to będzie Llorente. No dobra, no dobra, to może nie jest najszczęśliwszy traf. Tutaj mamy takie paczki, nie najlepsze, 1000 końców zawsze spoko, mamy już 50 tysięcy monet. No i druga paczka, zobaczmy, co w niej?
Totalny nic. Środkowy obrońca z Zenitu Lombertes. W każdym razie 27 zwycięstwo było. Co chwilę kończy trafiamy teraz w paczkach. Ja się z wami żegnam. To było na tyle. Życzę wam miłego wieczoru, dnia, kiedykolwiek to oglądacie. Trzymajcie się. Cześć.